Dobra, tutaj mamy docięte, zobaczcie. To jest ta krokiew zmarnowana, którą wczoraj jako pierwszą docięłem. Jak je zepnę, to będzie niemalże idealnie. 5 razy z rzędu praktycznie mi rękę wyrwało wkrętarkę, bo miałem ustawione na wiercenie, żeby mocniej dokręcić, no i nie wytrzymałem. Jak widzicie, udało się skończyć.
Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania.
Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie zajmiemy się konstrukcją dachu, a mianowicie będę wycinał krokwie. Pokażę Wam, jak to robię, także zapraszam na materiał. Słuchajcie, w poprzednim odcinku nie miałem skończonych tych dużych belek tutaj wspornikowych, o które będę opierał te krokwie. Nie miałem podokręcanej tej belki i tamtej. Już to wszystko zrobiłem, więc dzisiaj tylko zajmiemy się krokwiami. Kilka osób pisało w komentarzu, że ta płatew, czyli ta belka kalenicowa, nie jest w ogóle potrzebna. Ja wiem, że nie jest potrzebna. Prawdopodobnie wystarczyłoby po prostu, żeby się krokwie o siebie opierały. Dlatego właśnie nie przedłużałem tej belki kalenicowej, bo wiem, że te krokwie się będą o siebie opierały, a że planuję jeszcze deskować ten cały dach, więc deski, którymi będę dach deskował, będą mi trzymać tą krokiew, która się będzie opierała o te belki wystające. Dobra, wróćmy do krokwi. No dobra, a teraz praktyka. Skoro mam już to wyliczone, tak jak Wam pokazywałem, 113,4 ma ta długa belka, która trzyma płatew, czy tam belkę kalenicową. Słuchajcie, ja się aż tak nie znam na tych nazwach, więc jeżeli mylę, to bardzo przepraszam, bo wiem, że jeżeli ktoś się na tym bardzo dobrze zna, to go denerwuje, jeżeli takie rzeczy się myli. W każdym bądź razie tutaj mamy 113,4. Krokiew ma mieć 274,3 długości z wypuszczeniem 50 cm za obrys, czyli z okapnikiem. Więc pierwszy zamek będzie na 224, jeżeli przytnę tutaj pod kątem 60 stopni. No i tutaj na samej górze jedno zacięcie, bo będę kładł krokwie na tą belkę. No dobra, zabieram się za ucięcie pierwszej krokwi i sprawdzę, czy ta krokiew będzie pasowała w tym miejscu, czy będzie pasowała w tym miejscu. Tak się przejdę po dachu i będę sprawdzał to. No i mam. Tutaj jest, tu będzie się zaczynała moja krokiew. Oczywiście pod kątem 60 stopni będę musiał uciąć w tym kierunku, więc nie obcinam jej tutaj, tylko zostawiam kawałek materiału. Pierwszy zamek będzie szedł na 4,5 cm. Muszę to poprawić, musi być dokładnie w miarę. 4,5 cm. Pierwszy zamek. To będzie zamek, który będę opierał czubek krokwi o tą belkę. I dalej lecimy. A drugi zamek będzie się zaczynał na 224,3, więc sobie odmierzę.
Tu będzie się zaczynał ten drugi zamek i lecimy jeszcze plus 50 cm na okapnik, czyli 274,5. Słuchajcie, mimo że mogę ustawić na pile 60 stopni, to wolałbym sobie jeszcze pozaznaczać te kąty. Tylko <laughs> słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że w całym Olsztynie nie ma kątomierza stolarskiego takiego dużego, tylko są takie dziadostwa, czy to w marketach jakichś, czy nawet w sklepach specjalistycznych. Mogli mi oczywiście zamówić, musiałbym czekać, więc jeżeli chcecie robić takie rzeczy, a mieszkacie w okolicy, no to naprawdę sobie zamówcie dużo szybciej jakiś sprzęt, czy nawet materiały mi się o wiele bardziej opłacało zamawiać. Powiem Wam, że te wkręty zamówiłem z internetu. Jeździłem po mieście, po Olsztynie, po sklepach. Nie mają takich ze stożkiem, ze stożkowatą główką, tylko musiałem zamówić z powrotem z internetu, poczekać 2 dni. O wiele bardziej się opłaca, nawet jeżeli chodzi o finansowo, o wiele bardziej się opłaca zamówić z internetu niż jeździć po mieście, tracić czas i nie znaleźć tego, co potrzebujecie. A teraz wyznaczę sobie linię tym śmiesznym kątomierzem. Jedną już zrobiłem, teraz pozostałe w miejscach, które zaznaczyłem. No i przedłużyłem tę linię w każdym miejscu. I teraz tak, u mnie zamki będą na 4,5 z tego względu, że 14,5 ma krokiew. Zamek może być maksymalnie na 1/3 głębokości krokwi, no to u mnie wychodzi 4,5 cm, więc ja w tych miejscach będę chciał mieć zamki. Zaznaczam. Zaznaczę sobie na tym kątowniku. U mnie tu jest dokładnie na setce. Pozaznaczam w każdym miejscu. Zaznaczone w każdym miejscu, gdzie chcę mieć zamki. U mnie będą 3. No i teraz kątomierzem pod kątem prostym wzdłuż tej linii, które narysowałem. Rysuję kreskę i to będzie trzeba wyciąć. Raz, dwa, trzy. Zabieram się do cięcia i wracam do Was. No i mam, pierwsza leży, ale jest źle domierzona, czyli jedna deska zmarnowana. No może niekoniecznie zmarnowana, ale źle. O co chodzi? Kąty są dobrze, zobaczcie, tylko widzicie, no tutaj taka szpara powstaje, no przez to, że niedokładnie tnę. Muszę wymyślić właśnie, czym ciąć dokładnie. To nie problem, no ale tutaj z tej strony 2-3 cm ta krokiew musi dochodzić bardziej, więc tamten zamek będę musiał o jakieś, zaraz zobaczę, policzę, ile tutaj jest centymetrów i przesunąć bardziej w tamtą stronę. Dobra, tnę drugą krokiew, myślę, że już będzie dobrze.
Dociąłem na próbę w drugim miejscu, to jest ta pierwsza krokiew. Jednak będę ciął wyżynarką, tylko muszę pojechać po brzeszczot, bo ten jest bardzo tępy już. Dobra, jeszcze ją przymierzę, zobaczę, czy wszystko ok, będę miał wtedy wymiary idealne. Zaraz sprawdzę, gdzie się pomyliłem, czy przy mierzeniu odległości, czy tutaj się gdzieś pomyliłem.
Wróciłem ze sklepu, mam dwa nowe brzeszczoty, poprawię tą krokiew, przymierzę i wtedy już potnę nową. No i tutaj podcięłem na prawidłowy wymiar. Oczywiście ta już się nie nadaje na dach, ale tylko chciałem dociąć, poprawić, zobaczyć, czy wszystko ok. No i idziemy tutaj zobaczyć. A na górze? A na górze prawie się zgadza. Można powiedzieć, że się zgadza. Tutaj dochodzi do końca, więc będę ciął na taki wymiar, jak podałem. Dobra, więc na dole się zgadza idealnie. Tutaj troszeczkę za dużo dociąłem, bo tutaj docinałem drugi raz. Centymetr więcej dałem, a miałem pół dać. No i wychodzi akurat, że pół centymetra za dużo. Więc teraz już wiem dokładne wymiary krokwi. Mogę Wam tego oczywiście nie pokazywać. Pewnie większość ludzi w internecie tak robi, ale co mi tam mogę pokazać, że błędy się zdarzają, a i tak zobaczycie, że zrobię ten dach pomimo tych wszystkich błędów. I zrobię ten dach dobrze. Ja dzisiaj był akurat pan, który będzie nam robił kostkę i pokazaliśmy mu ogrodzenie, że zrobiliśmy i on mówi: słuchajcie chłopaki, nie jedni profesjonaliści zrobili dużo gorzej niż wy tutaj. To nie znaczyło oczywiście, że my to źle zrobiliśmy, tylko że widział wiele ogrodzeń i ludzi, którzy się zwą profesjonalistami i robią dużo gorzej niż my, żeśmy sami tutaj zrobili ogrodzenie. To samo będzie z dachem, zrobię go prawidłowo, nawet jeżeli będę musiał zmarnować dwie deski. Próba druga, krokiew docięta. Co mi się nie podoba, jak tnę tą wyżynarką, to ona nie tnie idealnie pod kątem, tylko czasami się wychyla. Być może to jakość sprzętu po prostu. No ale przykładam i zobaczymy, jak to będzie teraz. Dobra, tutaj mamy docięte, zobaczcie. I teraz na górze Wam pokażę. W ten sposób. Mogłem troszeczkę zamek, żeby mniej miejsca tam było, ale ważne, że mi się na środku styka. Więc następne już tak będę robił. Tak, tutaj mamy środeczek. Więc wymiar jest ok. No i się jeszcze zastanawiam, czy nie wypuścić więcej z tyłu tej krokwi, bo tam wystaje mi tylko, ten okapnik wychodzi mi na 38 cm. Dojdzie jeszcze rynna, to troszeczkę wydłuży ten dach. Może to wystarczy, zobaczę. Z rynną by szłoby około 50 cm, więc by było ok. No dobra, teraz wezmę tą krokwię i posprawdzam z każdej strony. Sprawdziłem też krokwię z tamtej strony. I okazuje się po prostu, że zamek, ten tylny muszę dać centymetr dalej i będzie pasować niemalże idealnie. No to wiadomo, będzie parę milimetrów różnicy, ale myślę, że większość dachów jest tak zrobiona, nie jest na pewno na 100% idealnie. Coś nam się przekrzywi, coś nam się wymiar nie zgodzi i przez to nie będzie idealnie. No i tutaj muszę zamki też troszeczkę dalej dawać i będzie dobrze. Dobra, teraz przytnę jeszcze jedną krokiew. Tej oczywiście nie będę zmieniał, tylko tam zamek może poprawię. Przytnę jeszcze jedną krokiew, pomierzę jeszcze raz i jeżeli będzie wszystko dobrze, to będę ciął pod wymiar tej trzeciej krokwi, ale prawdopodobnie nie będę ciął tą wyżynarką z tego względu, że ona też zacina pod skosem. I zajrzałem przez chwilę w internecie i można to robić piłą ręczną, ale ja nie kupię już piły ręcznej, bo jest Późno, sklepy są zamknięte, ten sklep jest chyba do 16, tylko co tutaj jest, więc nie kupię piły ręcznej i będę to musiał zrobić jutro, tylko sobie przygotuję może deski na krokwie, mogę poucinać po prostu wymiary i tak dalej i będę mógł działać jutro z rana, tylko będę docinał zamki, więc teraz tylko poprzycinam sobie deski, a my widzimy się jutro prawdopodobnie, jak już będę miał piłę ręczną i będę mógł zacinać ręcznie zamki. Wydaje mi się, że ręcznie zrobię to lepiej niż tą maszynką, bo zobaczcie, jakie tutaj są skosy. No, zaraz wam pokażę. O. Zobaczcie, jakie tutaj są skosy, kąty. O. Tak mi zacina tą maszynką, więc wolę ręcznie i będzie dokładniej. No i trzecia sztuka, czyli druga, która wyląduje na dachu, bo pierwsza się do niczego nie nadaje. Sprawdzam jeszcze tą. Jeżeli ta będzie idealnie, praktycznie idealnie, to będę ciął pod jej wymiar. No i witajcie, jest kolejny dzień. To jest ta krokiew zmarnowana, którą wczoraj jako pierwszą docięłem. Ona mi będzie służyła jako wymiar, tu mam wymiary na niej zapisane. I tu mam tą jedną dobrą krokiew. O, ta jest dobra i ta jedna gorsza. No jak widzicie, trochę pogoda nie dopisuje do robienia na dachu, no ale dzisiaj chcę pociąć te krokwie. I w związku z tym pojechałem do sklepu, kupiłem piłę ręczną. Będę ręcznie docinał jednak te zamki. Nóż w tej wyżynarce się wyginał i troszeczkę pod skosem mi docinał, a ja nie chcę tak, chcę zrobić w miarę dobrze, więc będę docinał ręcznie. Pewnie zejdzie dłużej, ale to nic, chcę zrobić raz a dobrze. A teraz sprawdzę, jak się tnie ręcznie zamki, bo już krokiew jest przygotowana. Ponacinałem tutaj ile się dało ukośnicą, a teraz ręcznie zamki będę ciął. No i elegancko, i tak będzie najlepiej, powiem wam. Bo czy bączkiem tym kroiłem, czy wyżynarką, to zawsze mi na skos cięło, a teraz jest bardzo dobrze. Dobra, to mi się podoba, tnę dalej. No i zamki wycięte i powtórzę jeszcze raz. Najlepiej i najdokładniej ręczną piłą mi się wycinało zamki. Zobaczcie. Żadnych poszarpań, żadnych skosów. Z przodu tak samo, nie muszę pokazywać. No i ta, którą przed chwilą robiłem, co wycinałem ręcznie zamki, jest naprawdę bardzo fajnie pasuje. Sprawdzałem z dwóch stron, więc teraz ją odrysuję. Z tego względu, że jak będę odrysowywał, to łatwiej mi będzie ciąć, tak? Będę starał się dobrze odrysować i zrobić drugą taką samą i później resztę. Przyłapałem sobie w ten oto sposób i będę właśnie odrysowywał, czyli tym takim ściskaczem z jednej i z drugiej strony, żeby ta krokiew się równiutko trzymała, bo jest jednak bardzo ważne, żeby zamki były na tych samych poziomach. A i słuchajcie, pisaliście mi właśnie, że nie ma sensu się tam o centymetr czy pół centymetra walczyć na takiej konstrukcji. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie trzeba walczyć o centymetr czy pół centymetra, no ale jeżeli chodzi o dach i o krokwie, no to miałem dowód sam, że jak te dwie krokwie przyłożyłem, Jedna miała zamek pół centymetra dalej, to się okazywało, że jednak finalnie krokiew była niżej albo coś takiego, więc dach byłby krzywy. Dlatego ja w ten sposób robię. A jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to faktycznie nie ma sensu się, że tak powiem, przejmować, jeżeli coś jest centymetr czy półtora, nawet jeżeli nam się nie zgadza, bo to wszystko się zgubi w trakcie budowy konstrukcji. No i dwie są na górze. Tak to wygląda z tej strony. Tutaj docięte niemalże idealnie. To jest ta sama krokiew, ale widocznie dach jest z tej strony może troszeczkę bardziej przechylony. Nie będę tego korygował, to jest może centymetr różnicy. I najważniejsze moim zdaniem, że zamki są na tej samej wysokości, więc kąty będą takie same. A na górze to wygląda tak, już pokazuję. O, zobaczcie. Jak je zepnę, to będzie niemalże idealnie. Tu mogę to trochę podnieść. O, właśnie. Przesunąłem troszeczkę bardziej i pewnie tam się zrobiła mniejsza szpara. Tak o. I tutaj mogę zameczek troszeczkę mniejszy kroić, ale ta jest niemalże idealnie. Moim zdaniem najważniejsze, żeby one się o siebie zapierały, tak? A nie żeby opierały się o tą belkę. A nie żeby opierały się o tą belkę, bo ta belka na pewno nie utrzyma ciężaru dachu. A krokwie się muszą o siebie zapierać, tak jak robimy na przykład domek z kart, tak? Karty się o siebie zapierają i się nie zapadają i można układać nie wiadomo jak dużo. W tym przypadku jest tak samo dokładnie. Dla mnie jakość jak na pierwszy raz roboty jest ok. Dobra, lecę z następnymi krokwiami, bo zostało mi ich jeszcze trochę do roboty, jak widzicie. A już drugi dzień z tym walczę, ale już wiem, o co chodzi i mam pogląd na całą sytuację. Mam krokwie na wzór, czyli to będę robił, tylko zameczek będę troszeczkę inaczej podcinał, więc do dzieła. Zrobię jeszcze dwie takie krokwie, zamontuję po skrajnych stronach, odmierzę tutaj później centymetrem odległości pozostałych krokwi i będę działał dalej. Słuchajcie, wkręty. Będę takich chyba używał, bo ponawiercałem już tutaj w tych miejscach, gdzie będę kotwiczył. No i mi się wydaje, że taka 20 wystarczy w zupełności na krokiew. Szkoda trochę, że nie mam jednak zakrętarki, bo by lepiej było nią wkręcać, no ale trudno, jak nie mam, to już nie będę kupywał dla krokwi samych. Góra przyłapana i nawet wam powiem, że wyszło dobrze. Zobaczcie, z tej strony przyłapałem, z tej strony przyłapałem. No i tam jeszcze idę przyłapać na końcach. Drugi raz powiem, żałuję, że zakrętarki nie kupiłem, bo łapy wyrywa. Jak źle złapiecie, źle chwycicie, to można rękę skręcić nawet. Także uważajcie, jeżeli używacie wkrętarki samej, tak jak ja. Dobra, idę przekręcać dół i zabieram się za tamtą stronę. Może coś dzisiaj skończę. No i dobra, przykręciłem też tam. Nie będzie pewnie widać. I z tamtej strony też już przekręciłem. Zobaczcie, stabilne. O, stabilne, aż cała konstrukcja lata. Jak za to pociągnę. Dokręcałem tym kluczem, żeby się schowały. Zobaczcie. Bo później będę deskował, żeby mi nie przeszkadzało. No i mam kolejne dwie, montuję je tutaj z przodu.
Słuchajcie, przykręciłem tam na górze, tutaj jeszcze nie przykręciłem, bo 5 razy z rzędu praktycznie mi rękę wyrwało wkrętarkę, bo miałem ustawione na wiercenie, żeby mocniej dokręcić, no i 5 razy mi tak już obróciło, kurde, mówię nie, nie wytrzymałem, wiecie co? Kupiłem. Z tego względu, że tu jeszcze mam kupę roboty, będę robił później zadaszenie u siebie na jeszcze grubszych belkach, a poza tym, kurde, nie wiem, czy nie szkoda tej wkrętarki, bo ona zaraz siądzie od tego, to naprawdę ciężko ma do wkręcania te wkręty dwudziestki i trzeba się zapierać. No i raz, że zdrowie, nie mogę się zaprzeć na górze. Ciężko mi naprawdę bardzo wkręcić, ciężko się zaprzeć, więc postanowiłem, że kupię wkrętarkę, że kupię zakrętarkę. Zresztą polecaliście, żebym kupił sobie i wymiękłem po prostu i kupiłem. No jeszcze mam kupę roboty tutaj przy domu, więc mam nadzieję, że będzie warto. Zaraz zobaczymy, ją przetestujemy. Byłem na mieście i słuchajcie, w Olsztynie dostałem zakrętarkę od ręki. Niemożliwe po prostu. Kosztowała 615 zł. Oczywiście akumulator i ładowarkę mam starą, dlatego kupiłem w sumie metabo, bo gdybym miał inny, tańszy jakiś ten, to pewnie bym kupił coś tańszego. No ale dobra, działam dalej, bo jest jeszcze kupa roboty do zrobienia. Przetestujemy ją od razu sobie. Elegancko zakręciła. Nie dostałem innych bitów w sklepie, to właśnie z tych gorszych wiadomości, więc używam tego starego, a chciałem kupić. Działam, fajnie idzie, naprawdę fajnie zakręca. Dobra, lecę z tematem, bo jest kupa jeszcze roboty dzisiaj. Teraz można pracować. Dokręcę te. Ups. Ta ma 200 Nm, są mocniejsze, są 300, ale taka dla mnie w zupełności wystarczy. Wypadło, bo nie wiedziałem, że to się tak mocuje. O, patrzę, że to się mocuje w ten sposób, tak? A ja tak o zakręcałem i dlatego mi wypadło. A to się mocuje w ten sposób. O, zobaczcie, elegancko. No i dobra, skoro te pasują, krokwie fajnie, te pasują także idealnie, to pozostaje mi nic innego, jak po prostu naciąć tych krokwi, nie montować ich od razu, tylko najpierw natnę tych krokwi. Potrzebuję jeszcze około 15 sztuk, bo tutaj mam jedną, tak, więc 15 sztuk nakroję. Jak już będę miał gotowe, to odmierzę sobie odległości i będę wchodził i je przymocowywał. Dobra, do dzieła.
Idzie pierwsza tegoroczna burza, nie da popracować, bo już pada deszcz, więc zbieramy sprzęt i chowam się, skończę jak przejdzie.
No i mamy kolejny dzień. Wczoraj jak przestało padać, to skończyłem docinać krokwie, więc dzisiaj tylko przestawię te krokwie. Dam je na sam skraj tego garażyku i poznaczę miejsca krokwi i zacznę je montować. Skrajne krokwie przesunięte, ta i tamta, lecę z górnymi. Jeszcze nie dopowiedziałem co do zakrętarki, bo wkrętarka w końcu mogłaby tego nie wytrzymać, tak? To są wkręty 20, 24 i w końcu nie daj Boże by się spaliła i musiałbym kupić nową, dlatego zdecydowałem się jednak na zakrętarkę. Wyliczyłem, że odstępy między krokwiami będzie 61 cm. Jak widzicie, udało się skończyć. Nie zrobiłem tylko ostatniej krokwi tej tutaj, z tego względu, że muszę się już zbierać, nie mam już czasu tego robić dzisiaj. Tak samo nie będę robił jętek dzisiaj, zrobię to w następnym filmie, usztywnię całą konstrukcję, deski, płyta OSB i belki pomiędzy tymi wszystkimi legarami. No słuchajcie, jestem mega zadowolony, udało się to zrobić w pojedynkę, było męczarni, ale satysfakcja jest ogromna. Piszcie mi w komentarzach, ile oszczędziłem robiąc to wszystko samemu i zapraszam na kolejne materiały. Zapraszam do subskrypcji, komentowania i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Jeżeli moja twórczość Ci się przydaje, podoba i chcesz się odwdzięczyć za wszystko, co robię i chcesz mi pomóc rozwijać ten kanał, to na pasku poniżej możesz kliknąć podziękuj i wysłać parę groszy na kawę. Dzięki, cześć!